Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się xComandosikPL, witam i zapraszam Was na kolejny part z serii Przygody z World of Tanks. Cześć i witajcie w kolejnym parcie z tej serii. Dzisiaj mam naprawdę dla Was dość fajną powtóreczkę, którą udało mi się zrobić tutaj na czołgu Jagdtiger 8.8. Nie jest to może jakoś, wiecie, świetna bitwa, nie będzie tutaj nie wiadomo jaki wynik, no ale w tym filmie przedstawię Wam tutaj taką, można powiedzieć, z mojego punktu widzenia dość fajną bitewkę, na której zarobiłem dość sporo kredytów, może nie grając jakoś świetnie, wybitnie, no ale zrobiłem ponad 3,5K w 1.8, czyli nie jest najgorzej. W tej bitwie również zrobiłem ponad około 3000 damage'a, tak na spokojnie sobie pojechałem. No taka mi się wydaje bitewka fajna do pooglądania, do posłuchania mnie, co mam dzisiaj Wam do powiedzenia. No do powiedzenia mam dzisiaj naprawdę dla Was wiele rzeczy, ponieważ już niedługo, już w tym tygodniu, co teraz będzie od poniedziałku, znowu wstawiam komputer do można powiedzieć, do modernizacji, ponieważ w poprzednim tygodniu nie ukazywały się żadne filmy na moim kanale, ponieważ mój komputer też był w modernizacji. Co jeśli mówię modernizacja, pewnie się dziwicie, co ja mogę mieć tutaj na myśli. Jeśli chodzi o modernizację, chodzi mi o to, że tutaj będę w swoim komputerze, ja tak naprawdę już tak się naprawdę zdecydowałem, że będę wymieniał sobie kartę graficzną. Kartę graficzną będę tutaj zakładał albo tą MSI 960, 970, tą 4-gigową, albo tą Nvidia również 4-gigową, tam to jest, nie wiem, chyba Gigabyte G1 Gaming też 4 giga ta karta ma, czyli moja karta ma dotychczasowa 1 giga i ma tylko jeden wiatrak, a tamta MSI ma dwa wiatraki, jeszcze takie dwa duże wiatraki, a ta w ogóle już ta druga karta, to jest chyba Gigabyte, Nvidia Gigabyte, jakoś tak, już dokładnie teraz nie pamiętam, ma aż 3 wiatraki, możecie sobie posprawdzać na Allegro, jak te karty wyglądają. Tutaj widzicie, dojechaliśmy już tutaj do takiego punktu, można powiedzieć, zwrotnego w tej bitwie. Tutaj właśnie naklepie, jak to się mówi, najwięcej damage'a, bo widzicie, ile tutaj czołgów ciężkich popodjeżdżało. Ja tutaj tak sobie spokojnie przymierzam do tych czołgów, widzicie, tutaj celuję oczywiście po włazach w te amerykańskie czołgi ciężkie, bo to jest naj po prostu, jak nie widać, tutaj rykoszet. Wiadomo, że T29 ma bodajże słabszą wieżę od T34, no to wiadomo, jest niższy tier. Tutaj sobie w luwę na początku strzeliłem, tutaj po raz kolejny, tym razem nie udało mi się przebić tego czołgu. Tutaj ten AT-15A, również chciałem tutaj we włas strzelić, no ale niestety się nie udało. Tutaj drugi raz podjeżdża, teraz mi się udało, miał 38 HP, tutaj myślałem, że już go skończę, No ale niestety tutaj mi troszeczkę w dół poleciał pocisk, jakby poleciał trochę w górę, na pewno by było pewne przebicie. No i co mamy tutaj już ponad 1227 damage'a dokładnie. Zaraz jeszcze jeden strzał i będziemy mieli już po prostu życie za siebie zrobione, czyli ten medal ogień skuteczny będzie już w naszym posiadaniu, czyli teraz mamy już 1500 damage'a. Ja tutaj wbiłem do tej bitwy w Plutonie, też miałem o tym powiedzieć, z kolegą Kosą 199805. Tutaj kolega mnie napisał, chyba jak jeden z moich widzów, którego też serdecznie pozdrawiam, żebym mu pomógł po prostu tutaj w Plutonie, żebyśmy zagrali razem. No to ja mówię, spoko, dodam cię, pogramy. Tutaj prosi mnie, żebym misję mu pomógł wykonać, więc ja też tutaj miałem misję bodajże zadaj wrogim pojazdom dwa razy więcej punktów uszkodzeń niż wynosi pula punktów uszkodzeń twojego pojazdu, wygraj bitwę, przetrwaj bitwę. No tutaj mierzę się teraz tymi T3 czwórkami. Też muszę powiedzieć, że w tej bitwie udało mi się tą misję zrobić za pierwszym razem, więc całkiem spoko. Tutaj ta T3 czwórka znowu po kadłubie dostała. Nic świetnego tutaj, nic mi zrobić tak naprawdę nie mogła. A tutaj niestety zainkasowałem dwa strzały od tamtej T3 czwórki, ona się teraz schowała. No ale ją widać, chciałem tutaj wyjechać, jeszcze może racją uderzyć, no ale niestety nie miałem do tego dogodnej pozycji. Tutaj nagle zaraz mój kolega z Plutonu się zaaktywuje, który stał gdzieś, nie wiem, w kącie całą bitwę. Nie wiem, dopiero teraz się zaaktywował i zobaczycie, <laughs> co on teraz w ogóle wyczyni, jak to się dla niego skończy. Ten jego wyjazd, zobaczcie, zainkasował, udało mu się zniszczyć T34, ale zainkasował już jedną pestkę od T34, rozwalił T34, ale zainkasował pestkę. Zobaczcie, jedzie już tutaj na pewniaka, a tutaj artyleria go skosiła, no i praktycznie za 779 dostał pocisk, no i niestety zginął. Więc tak to się dla niego skończyło. Tutaj ładny mój strzał w T43 to nie jest żaden problem dla mnie. Już mam ponad 2600 damage'a zrobionego, ponad 2700 WN8, czyli jak na razie jest ok. No nie mówię, że wiecie, że to jest jakiś wybitny wynik, ale można zaliczyć to, można powiedzieć, do takiego jakby serii Szybcy i Wściekli, bo w ponad 5 minut porozwaliliśmy, no w 5 minut porozwalaliśmy tutaj całą stronę, wszystkie czołgi, no i jestem spokojny już o wynik, chociaż tak naprawdę jest dopiero 12-11, możecie zobaczyć tutaj na górze mapy, jest jeszcze T28 prototyp oraz dwie artylerie w bazie przeciwnika, więc naprawdę tego lekceważyć no nie można. Tutaj myślałem, że ten RHN sobie spokojnie poradzi z tym T28, a widziałem, że miał 3 kile, więc mówię, kurde, pewnie sobie poradzi, więc spokojnie sobie jadę, tutaj się nic nie wracam, tutaj nic nie może się stać, no ale zobaczycie, jednak może się coś stać. Ja tutaj napisałem, żeby spokojnie sobie bronił, ostrożnie bronił, żeby tutaj nam tylko nie zginął, bo jak nam zginie, to to może się sytuacja delikatnie skomplikować. No i niestety on tutaj zginął, został zniszczony przez artylerię, chyba w jednym miejscu zbyt długo stał, przez co się naraził właśnie tej artylerii. Tutaj ta artyleria jechała, ja tutaj już chciałem strzelić, ale zobaczcie, jak ten pocisk jakoś bardzo dziwnie przeleciał. Tutaj dostałem od Hummela za 423, więc tak trochę w ruchu, tak trochę w miejscu. Zdążył przycelować, no i niestety tą pestkę zainkasowałem. Jak widzicie, już ponad mi tutaj statystyki ponad 1000 mi skoczyły, czyli naprawdę na plus. Pamiętam, jak jeszcze byłem początkującym pomarańczowym graczem, to były naprawdę moje początki. Ja również, dopiero to jest moje pierwsze konto, więc wiecie, to nie jest jakieś konto do statystyk czy coś. I tak wydaje mi się, że w miarę dobrze mi idzie, że mam lepszy po prostu kolor bitew, mam gorszy kolor bitew niż kolor moich statystyk. O, tak, to niektórzy się nawet mnie pytają, czy to jest moje drugie konto, no ale ja oczywiście mówię im, że nie. No i tutaj podjechałem ten Hummel, wiedziałem, że tutaj gdzieś będzie stał, no ale niestety zobaczycie, co się stało. Ja tutaj chciałem podjechać, tu jedną, tak się trochę... Aj, myślałem, że jeszcze uda mi się, no ale Hummel mnie jednak trochę przechytrzył. No i tutaj się sytuacja bardzo skomplikowała, zostało 13 na 14. Ja tutaj poradziłem, żeby ten T34 wjechał tutaj sobie na kapa, jak widzicie 3000 ponad WN8 jest zrobione. No i on tutaj rozwalił sobie tego Hummela, już spokojnie go dokończył, on był na przeładowaniu. No i tutaj była taka sytuacja, że zobaczcie, też taka dość skomplikowana, że on kapuje i nasz T34 kapuje, ten T28 prototyp kapuje i nasz zawodnik tutaj T34 kapuje. No i teraz byście powiedzieli pewnie, że to będzie remis, ale nie, nie, zobaczycie, że to nie będzie remis, ponieważ nasz sojusznik wcześniej wjechał na kapa i my skapujemy to za minutę, oni za minutę i 7 sekund. Czyli te 7 sekund jest tak naprawdę, mamy przewagi. Byłoby to tak naprawdę, jakby było to 5 sekund, to byśmy to zremisowali. Udało nam się fartem, bo zostały 2 sekundy, kiedy my to po prostu wzięliśmy. Kiedy my po prostu skapowaliśmy, zostały 2 minuty, 2 sekundy raczej, a oni po prostu jeszcze te 2 sekundy nam brakowało i wtedy przerzuciło nas normalnie do garażu już. Zaraz, kurde, nie wiem, czy to <laughs> trochę się zagmatwałem, nie wiem, czy to zrozumieliście do końca, no ale zobaczycie to teraz, bo pojawi się coś, że zaraz tutaj jak dojdzie jest 79-80%, jak dojdzie to do stówki, to się pokaże, że wroga baza została zdobyta i wtedy macie jeszcze 5 sekund i przez te 5 sekund możecie kogoś uderzyć, albo możecie, nie wiem, jechać i po prostu się utopić.
No i tak samo jest z tym, że na przykład jak macie 2 sekundy, oni później od was zaczynają kopać. Widzicie, o w tym momencie jest baza sojuszników zdobyta i teraz jest jeszcze 5 sekund i jakby teraz na przykład się pojawiło, że nasza baza jest zdobyta, to byśmy to po prostu zremisowali, a tak to po prostu dość fartowy sposób wygraliśmy. No i co, mam nadzieję, że powtórka wam się podobała. Jeśli chcecie więcej takich filmów, jeśli chcecie więcej, żebym opowiedział wam o tym czołgu, bo tak naprawdę więcej teraz było spraw organizacyjnych, żebym po prostu sobie tak tylko poględził o sprawach, które się po prostu dzieją na moim kanale, a ta powtórka po prostu leciała sobie gdzieś tam w tle. No ale jeśli chcecie jakiś filmik typowo opisujący ten czołg, to po prostu proszę Was o jakąś opinię, a ja postaram się ten film dla Was nagrać. Więc co, trzymajcie za mnie kciuki w tym tygodniu, co teraz będzie, bo naprawdę będzie spoko. Ten komputer sobie zmodernizuję i wtedy dam Wam jakieś po prostu nowe wiadomości na Facebooku Wam napiszę, żebyście byli na bieżąco. To na razie, trzymajcie się, hej!